Elo, kolarskie wariaty, jak widzicie, tutaj mamy piękną stalową ramę z jakiegoś starego Rometa, którą się męczę, z tego względu, że chcę ją pomalować. I to jest bardzo dobra okazja, żeby porozmawiać na temat tego, jak przygotować ramę do malowania. Oczywiście nie jest tak, że każdą ramę po prostu przygotujemy w ten sam sposób, z tego względu, że po prostu każda rama jest zrobiona z innego materiału. To jest na przykład stal, także tutaj ryzyko, że coś spieprzymy, jest dość niskie. W aluminium będzie też dość podobnie, chociaż już trzeba się troszkę zastanowić nad tym, co robimy. Natomiast w przypadku rowerów z ramą karbonową, no to już by się przydało jakieś tam, no, uważać, żeby czegoś nie spieprzyć, tym bardziej, że ramy z włókna węglowego są dość drogie. Dobrze, więc pierwsza sprawa. Przygotowanie. To nie jest tak, że zrobię, a hura, jedziemy, przygotujemy ramę. Nie, trzeba się najpierw zastanowić nad tym. Jeśli chcemy przygotować ramę, to najlepiej to zrobić po prostu na świeżym powietrzu. Dlaczego? Z tego względu, że jeśli usuwamy lakier, to te małe wszystkie drobinki lecą byle gdzie. Są dość lekkie, więc unoszą się w powietrzu, my nawet tego nie widzimy. W związku z tym po prostu to wdychamy. Jeśli robimy to w pomieszczeniu, tam gdzie nie ma przepływu powietrza, po prostu ten cały syf wdychamy. A w przypadku rowerów z starą technologią lakieru, no niestety ten lakier będzie dość kosztowny dla naszego zdrowia. Zresztą nawet każdy lakier, ten nowoczesny, nawet na bazie wody czy czegoś tam, które podobno są już bardziej eko, też będą przecież zapylać, a szkoda się zarażać, chorować z jakiegoś naprawdę błahego powodu. Także najlepiej sobie przygotować coś na świeżym powietrzu, ewentualnie od biedy pomieszczenie bardzo dobrze wentylowane. Też dobrze mieć założoną maskę jakąś. Teraz po pandemii, która i tak pewnie za niedługo wróci, mamy tych masek w bród, więc można z nich jak najbardziej korzystać. Kolejna sprawa, rękawiczki, jak zapewne widzicie. No może nie są to jakieś profesjonalne rękawiczki, ale są. To też ważne po prostu z tego względu, że no później ciężko po prostu umyć ręce po takiej pracy, szczególnie jeśli nie mamy na przykład pasty takiej do mycia rąk roboczej, więc zwykłe mydło może czasami nawet nie wystarczyć. Dobrze, skoro już wiemy, jak to robić, jesteśmy przygotowani. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Okulary ochronne. To też ważna sprawa.
Niedroga rzecz, a powiem Wam, jak jakiś farfocer Wam wpadnie w oko, no to będziecie mieć grube problemy. Także jeszcze okulary ochronne. To skoro już skończyliśmy ten temat, zajmijmy się clue całego tego męczenia. Przygotowanie ramy. Jak widzicie, no, przygotowanie ramy to najprościej zrobić tak, że po prostu albo usuwamy do gołej blachy, albo po prostu matowimy. No, lepiej oczywiście zetrzeć do gołej blachy, no w przypadku stali to jest oczywista rzecz, bo po prostu nie wiemy, co tam jest pod spodem, więc lepiej sobie zetrzeć cały lakier aż do gołej blachy, żeby widzieć, czy nie mamy tu jakichś wykwitów rdzy, żeby później to usunąć porządnie i żeby nie było później ryzyka, że nasz wkład pracy poszedł na marne, bo zapomnieliśmy sobie, że tutaj pod spodem było w cholerę rdzy i to wszystko odpadło. No i będzie troszkę brzydko to wyglądało. No w przypadku ram aluminiowych czy z włókna węglowego oczywiście tego problemu nie ma. Ale z drugiej strony, no jeśli mamy ramę z aluminium bądź z włókna węglowego, to raczej chcemy, żeby te ramy były dość lekkie. A nie da się ukryć, lakier trochę dodaje wagi. No może nie jest to jakaś wielka wartość, ale naprawdę ze 100 gram dodatkowo, no troszkę to źle wygląda w przypadku nawet jak mamy szosę, więc lepiej sobie już nawet zetrzeć dookoła blachy, tym bardziej, że tutaj to wielkiej roboty to przecież nie ma. Troszkę dłużej to będziemy robić, ale to nie będzie dwa razy dłuższy czas. Czym robić? No, od razu się nasuwa na myśl jedna i słuszna rzecz, a mianowicie papier ścierny. Fajna sprawa, ja mam tu 120, nawet pewnie by 60 by tak wstępnie by wystarcza. Ale no ja z tego nie korzystam. No głównie nie korzystam z tego, ja to robię tylko w ostateczności z tego względu, że praca wtedy jest długa, męcząca i efekt moim zdaniem jest taki dość mocno średni. Więc jeśli naprawdę masz bardzo sporo wolnego czasu, nic ci się bardzo nudzi, to możesz sobie używać papieru ściernego, ale ja używam go jedynie, żeby go do ostateczności. Ja używam papier ścierny tylko przed malowaniem, jak już cały lakier ściągnę, tylko po prostu korzystam z papieru ściernego wtedy, kiedy chcę już zmatowić powłokę, jeśli mam całą rdzę usuniętą, no i wtedy tylko jedynie używam papieru ściernego, po prostu matowię wtedy powierzchnię, no i na tym się kończy praca z papierem ściernym. I tak więc pewnie się zastanawiacie, co ja używam zamiast papieru ściernego. I powiem Wam, że sprawa jest bardzo prosta. Ja używam po prostu wiertarki.
akumulatorowej. To nie jest reklama jakiegoś, wiecie. Nie, nie, nie. Po prostu, wiecie, taką mam i korzystam, bo była, no, po prostu. Ale trzeba też powiedzieć, że samą taką wiertarką z wiertłem to raczej tego nie zrobimy. Dlatego trzeba sobie kupić taki oto krążek, dysk z włókniny i moim zdaniem to jest świetne narzędzie właśnie, żeby usunąć rdzę też, ale żeby usunąć lakier z ramy. Ponieważ taki zestaw znacznie nam przyspiesza jakiekolwiek prace. Po prostu jedziemy sobie, no może nie w takim tempie, ale powiem wam, że używanie takich właśnie narzędzi bardzo przyspiesza pracę. Naprawdę usunięcie lakieru z na przykład takiej rurki to jest naprawdę w porównaniu z papierem ściernym znacznie szybsza praca, przyjemniejsza, mniej się męczymy i w ogóle moim zdaniem lepiej jest właśnie wydać właśnie na taką akumulatorową, nawet taką niedrogą, wiecie, z różnych jakichś sklepów dyskontowych. Po prostu, żeby działała, żeby była dobra, dasz jeszcze sobie ten dysk z włókniny, no i jest naprawdę miodzio. Tak właśnie wszystkie powierzchnie usunąłem kilka dni, ale jeszcze trzeba powiedzieć, że w kilka dni, ale no 2-3 godziny dziennie, więc chyba tak z 3 dni mi to zajęło, żeby doprowadzić właśnie ramę do takiego stanu, jak jest. Ale problem jest taki, że ten właśnie zestaw nie dotrze wszędzie, bo na przykład tutaj już ciężko dotrzeć takim krążkiem, dyskiem, czy jak to zwał, jak zwał. Więc w pewnym momencie już nie będzie się dało go używać. I co w związku z tym? Wracamy do papieru ściernego? No nie. Są jeszcze przecież mądre różne urządzonka. Właśnie w takich zakamarkach, na takich elementach, tutaj między innymi też i tutaj na tym łączeniu, no tutaj takim dyskiem nie dostaniemy się. Dlatego ja sobie też polecam zakupić taki oto, jak to się nazywa? Multiszlifierka. No taka, wiecie, z Kauflanda, no, chyba ta niedroga, a naprawdę powiem wam, że taki sprzęt naprawdę ułatwia bardzo pracę, ponieważ w takim miejscu sobie łatwo dojdziemy. Tutaj też, tutaj i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj, wszędzie po prostu. Więc takie urządzonko jest świetne.
Dodatkowo warto sobie zakupić różne zestawy końcóweczek. Na przykład, jeśli chcemy usunąć sam lakier, to taka końcóweczka jest naprawdę, sprawdza się idealnie, bo szybko usuniemy ten lakier, no i będziemy mieć fajny efekt z tym związany. Ale jeśli mamy ramę, która jest mocno pordzewiała w niektórych miejscach, ja polecam użyć taki kamyczek, czy jak to się, nie wiem jak to się nazywa profesjonalnie, taki kamyczek tutaj. Jeszcze z takich zestawach są też końcówki z takim papierem ściernym, ale ja szczerze powiedziawszy nie polecam, bo ten akurat papier ścierny jest dość agresywny, w związku z czym no, może być takie ryzyko, że uszkodzimy ramę, tym bardziej jeśli na przykład pracujemy na aluminiowej ramie, więc no, rama stalowa dużo wybacza, jeśli chodzi o takie przygotowanie, więc też urządzenia to fajna sprawa, ale też nie można przedobrzyć, bo po prostu uszkodzimy sobie ramę. No i cała nasza praca pójdzie w piernik. Tak więc mamy ten cały sprzęt, mamy wszystko gotowe, jesteśmy ubrani odpowiednio, mamy dobre miejsce i wszystko jest pięknie. No więc bierzemy się za usuwanie ramy, bo lakierowanie to dopiero w późniejszym okresie. Najważniejsze jest to, żeby usunąć cały lakier, tak jak mówiłem, lepiej się już z tym nie męczyć, żeby tam jakieś półśrodki, żeby tylko zmatowić. Jak jesteś leniwy, to proszę matow, ale jeśli chcesz, żeby to było porządnie, no to usuń cały lakier, podkład, wszystko fajnie. Ta usuwanie lakieru, podkładu i w ogóle dookoła blachy też nie jest tak, że to kończy naszą pracę, bo i tak później, kiedy kończymy, przydałoby się jeszcze jednak, pomimo tego, jak już powiedziałem wcześniej, wziąć papier ścierny 300, 400 czy coś takiego, 120, 240. Dla mnie to tak naprawdę ja się nie bawię tam jakieś rozróżnianie, żeby gradację tam zwiększać. Po prostu moim zdaniem to nie ma największego sensu, żeby się męczyć po kilka razy. Wystarczy to zrobić raz, a porządnie którymś właśnie papierem ściernym, którym podałem, i po prostu przelecieć dokładnie całą ramę. Najlepiej to zacząć na przykład od początku, od główki ramy i lecieć kolejnymi rurkami. No i tak do końca, żeby nie przeoczyć żadnego szczegółu, bo uwierzcie, pominięcie nawet najdrobniejszego miejsca powoduje to, że tam lakier będzie słabo trzymał i prędzej czy później on odpadnie. Trzeba oczywiście całą ramę zmatowić. Zmatowić znaczy, że nie może po prostu ona tak mocno błyszczeć. Bo na przykład w tym momencie ta rama jeszcze dość mocno błyszczy. Fajnie wygląda, ale jeszcze dość mocno błyszczy. Także teraz, w tym momencie, przydałoby się właśnie użyć papieru ściernego, żeby to wszystko zmatowić.
Żeby była fajna taka powierzchnia, na której podkład na początku będzie się bardzo dobrze trzymał. No i później polecimy z lakierem. Kolejna sprawa to w przypadku ram stalowych, aluminiowych, włókna węglowego tego problemu nie ma, a mianowicie rdza. Ze względu na akurat to, że mamy piękny słoneczny dzień i ja się oczywiście z tego powodu cieszę, bo pojadę sobie na rower. Mamy tutaj także nie za bardzo to widać, ale no musicie uwierzyć mi na słowo, na przykład tu jest rdza, tu też jest rdza, tu akurat chyba trochę lepiej widać. No i w przypadku ram stalowych warto pomęczyć się trochę bardziej, żeby tą warstwę stali, znaczy rdzy, bo to jest tak naprawdę powierzchowna rdza. To też zależy, z jakiej jakościowo stal jest użyta, bo na przykład w starych rometach jakość stali jest tragiczna, w związku z tym będą bardziej rdzewiałe niż na przykład takie, no chociażby z stali Hiten, o ile dobrze pamiętam, albo chromo. One też będą mniej rdzewiałe niż na przykład takie stare perlowskie cuda techniki. Zaraz, może tutaj też, no tu nie widać też za bardzo. No tutaj też jest takie małe ognisko rdzy, ale na szczęście to jest rdza powierzchowna, więc jeśli tak zrobicie tymi narzędziami, o których mówiłem, czyli dysk z włókniny, ta multi mała szlifiereczka, no okaże się, że te właśnie powierzchowne wykwity rdzy usuniemy. Warto też później przelecieć całą ramę właśnie, żeby na pewno usunąć tę rdzę, bo no, jak to robimy kilka dni, no bo to może się okazać, że te takie właśnie wykwity nam wrócą, więc trzeba to zrobić porządnie i później zabezpieczyć ramę, najlepiej całą ramę, jakimś środkiem antykorozyjnym. Od razu nie polecę Brunoxa, nie wiem, czy korzystaliście, ale ja naprawdę nie polecam, bo ten podkład antykorozyjny, bo to jest chyba podkład, to nazywają, jest tragiczny, ponieważ robi się czarny, a później jak zastygnie jest lepiący i co gorsza słabo trzyma się na powierzchni stalowej i co gorsza później okazuje się, że te wszystkie lakiery, podkłady, które nanosimy na niego, też się bardzo źle trzymają. Zamiast Brunoxa, to już któryś raz z kolei pokazuję, ja <coughs> używam APP R-Stop, preparat antykorozyjny. On ma taką już konsystencję rzadką, Trochę słabo widać, gdzie akurat skończyliśmy malowanie, ale powiem Wam, że jeśli chodzi o podkłady, takie preparaty antykorozyjne, to on jest świetny, bo no może nie jest idealny, ale nie wiem, nie znam akurat lepszego specyfiku. Może znacie? Podzielcie się w komentarzu, jaki macie świetny specyfik. Może go zastosujemy i będzie jeszcze lepszy. Ale ten akurat preparat jest moim zdaniem całkiem dobry, nie jest drogi. I później, jeśli oczywiście jeszcze raz przejedziemy papierem ściernym, takim już, no już 400 by to się przydało zrobić minimum. Tutaj zostawimy sobie ten właśnie preparat antykorozyjny, na tym rama nie będzie rdzewiała, no i wszystko będzie piękne. A wiem, że nie będzie rdzewiała, ponieważ korzystałem z tego przy okazji robienia vintage, gravel, urban, zaraz jak to ja to się nazwałem, vintage, retro, urban gravel i do dzisiaj jest niezardzewiały. Korzystałem z niego też w przypadku taniego gravela, też nie jest zardzewiały. No i korzystałem z niego jeszcze nie jeden raz i powiem Wam, jest świetny. Nie zauważyłem nigdzie wykwitów rdzy. No i to by było na tyle mojego przydługiego gadania na temat jakże prostej i nieskomplikowanej rzeczy wydawałoby się jak przygotowanie ramy do malowania. Mam nadzieję, że coś Wam pomogłem, mam nadzieję, że nie spieprzyłem tego i mam nadzieję, że dzięki temu pomalujecie swoje piękne ramy, znaczy przygotujecie najpierw swoje ramy, żeby później je pięknie pomalować i żeby później ten piękny lakier pięknie trzymał się przez długie, długie, długie lata. I to by było na tyle, jeśli chodzi o moje przydługie pierniczenie. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie mój film, subskrybujcie kanał. Na razie, trzymajcie się i do następnego razu. Hej! I na rower albo motocykl.